Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was serdecznie ponownie w Sizeable. Kontynuujemy naszą rozgrywkę, kontynuujemy odkrywanie sekretów tego, co nam twórcy przygotowali. Zobaczmy, co tam się jeszcze kryje w kolejnych planszach. No zostało nam niewiele, naprawdę niewiele. Naprawdę świetnie się bawię przy grze, mam nadzieję, że także i wy. Dlatego też nie przedłużając, bierzemy się za odkrywanie kolejnych sekretów. Okej, Sakura, czyli faktycznie mamy jakiegoś smoka tutaj mamy, patrzcie, smok sobie leży, a tutaj mamy Sakura, czyli pewnie będzie coś w zasadzie dzwonów. Dobra, w takim razie szukamy. Okej, tu już się zmniejszyło i mamy już żółwika, tak, tym razem będę się pilnował żółwik, bo tak się śmiali się, że nazywam żółwika ślimaczkiem, ale dobra, patrzcie, mamy tutaj zegar chiński, tak, to jest pierwszy zegar, czyli który został wynaleziony, dobra. I tutaj mamy do góry, czyli tutaj mamy ewentualnie jakieś schodki. Dobra, jakbym to zrobił w taki sposób, to mogę jeszcze zmienić tutaj. O proszę, ile sekretów. O, to już wiem. To już wiem, chyba widzę, że jakiś sekret tu będzie. Albo może i tak? Nie, dobra, spróbujmy jeszcze tak. Może tu? Nie, nic nie ma. Tu każe nam w dół, więc na pewno to musimy sprowadzić wszystko w dół. O, coś się otworzyło. Uwaga, uwaga, gdzieś tutaj coś słyszałem. Otwarcie czegoś. No coś skrzypnęło zdecydowanie. Kurczę, tylko co? Tylko co dokładnie skrzypnęło? Dobrze by było wiedzieć. Szukamy, szukamy. Tu jest ukryty. Może to idzie do góry. A smok się da ruszyć? Nie, smoka się nie da ruszyć. Musimy znaleźć bramkę, musimy znaleźć bambusy. A czy coś z bambusami będzie? W takim razie podpowiedź tutaj mamy. Coś z bambusami będzie na bank. Ale nie widzę nic. A tu, patrzcie, jak się schowało. Tutaj mamy bambusy, zgadza się. Więc mamy bambusowe. Mamy smoka prawdopodobnie, to jest z tej akcji. No ale póki co szukamy. Spróbuję to ustawić odpowiednio. Nie, to jest teraz za wysoko, tak jakby to musi iść do góry. To idzie w dół. No to dobrze, to się zgadza, to idzie w dół. A może to idzie odpowiedniej wysokości w dół. Ach, poczekajcie, mam chyba pomysł. A, mamy to. Udało się ścieżkę faktycznie odpalić. Więc mamy ścieżka gotowa. No i zostaje nam smok, słuchajcie, zostaje nam smok. I co z tym smokiem? Prawdopodobnie smoka trzeba obudzić.
Tak, i spalił nam drzewko. Dziękuję smoku za figurkę. Mamy to. Mamy to, odkryte, super. Lecimy z kolejnym. O, ocean, ocean, jak nic. Już widzę wieloryba. Deep Sea, czyli głęboki ocean. Dobra, i mamy tutaj łódź podwodną, mamy statek. No i mamy znowu fazę księżyca, obstawiam. Oczywiście, że tak. Patrzcie. Ło, no tego się nie spodziewałem, przyznaję, że tutaj aż taki będzie, aż tak nas przeniesie do kolejnego. No ale dobra, fajnie, fajnie. Wieloryba nie mogę zmniejszyć. No nie, ale tu mamy butelkę. Buteleczkę mogę. To jest buteleczki. O, korek. Coś z tego wypadnie? Nie bardzo. Tutaj mamy łódkę. Tutaj cokolwiek. Okej. Tutaj nic, nic, nic. No, czy cokolwiek tu jest? Ej. No powiem wam szczerze, że ciekawie będzie. No, powiększmy tą łajbę. Nie da się powiększyć. To jak tutaj cokolwiek znaleźć? Pytanie. Tutaj nic nie ma w środku, na pewno? A może tego trzeba coś pogilgotać albo coś? Połaskotać, żeby coś kichnął może? <laughs> Takie różne pomysły mi przychodzą do głowy, no ale może. O, mamy perłę. Chyba nie o to chodziło. Chyba nie o to. Dobra. Perłę możemy zmniejszyć, zwiększyć, spoko. A teraz buteleczki. Tutaj mamy korek, mogę... O, wiecie co? Tak, tak, wiedziałem. <laughs> Wiedziałem. Ale patrzcie, to jest tylko chwilówka, więc musimy dosłownie na moment tylko dać. Okej, mamy to, mamy to! No kurczę, jaki pomysł. Dobra, druga rzecz, podpowiedź mamy z kotwicą, więc musimy... Ach, pięknie. Znaleziony skarb znowu i znowu skrzynia w skrzyni. Oczywiście matrioszkowa skrzynia skarbów. Mamy to. Dobra, czyli odkładamy, dziękuję. I teraz potrzebujemy w sumie tutaj coś ten... Dobra, zmniejszymy kotwicę. O! Oho, czaszka. Moi drodzy, mamy. A i czaszka będzie. Dobra, troszkę powiększymy. I tu perełkę trzeba wsadzić do oczka. I mamy trzeci. Tylko, a, my jeszcze ślimaczka nie znaleźliśmy. Uuu, panie ślimak. Kurczę, ślimak. Panie żółwik, gdzie pan się schował? Panie żółwiku, proszę się pokazać. Okej, zdecydowanie żółwik musi gdzieś tu być. Tylko jeszcze, no przecież tu siedzi, tak? Siedział, a ja myślałem, że to jest wodorosty, tak? Że to rafa koralowa. No dobra, odkryte. Mamy to, moi drodzy, mamy to. Lecimy dalej. Poproszę kolejną. Jaki zamek, jaka twierdza. O, ja poproszę, ja poproszę.
Medieval. <laughs> Okej, o, komuś tutaj nie idzie podbój. Zdecydowanie, czy mamy wieżę, mamy magazyn i mamy miecz. No dobra, zobaczmy, co tu możemy powiększyć. Tu jest, pewnie będzie z mieczem akcja, bo coś się tu świeci. Tu mamy ten magazyn. Dobra, to najpierw mamy... No, to może teraz zbudujemy coś lepszego. Poczekajcie, burzy. Ło, no jak ładnie. No i to się nazywa podbój, tak? Prawie jak w Castle. <laughs> Ło, pięknie mury się sypią. Podoba mi się to. Podoba się. Tylko pisałem, że musimy wszystkie wieżyczki zniszczyć. Jest, znaleziony, znaleziony. Mamy to. Pierwsze zaliczone, dobra. I teraz tak, musimy... Uuu, a jak to powiększę? Poczekajcie. Mhm. Wow, wow, to już to chyba widzę bonus. <laughs> Haha, to będzie ciekawe, poczekajcie. Ja, i mamy miecz, słuchajcie, mamy miecz. Dobra, miecz wkładamy. Tylko oczywiście miecz trzeba <laughs> powiększyć. No, gigantyczny miecz, zrobił gigantyczną robotę. Mamy to. I mamy drugi. Aha, i teraz muszę trzeci, który będzie pewnie odbijał to i pewnie w tej wieży siedzi skarb. No to pyk, pyk, tak. A nie, tutaj. Mamy trzeci. Myślałem, że w tamtej, no ale okej. Jeszcze nam żółwik potrzebny. Może trzeba jednak tak zrobić. Troszkę jeszcze większy. Tak jest, wiedziałem. Wiedziałem, że tam coś będzie, to było zbyt oczywiste. Dobra, podbiliśmy, zniszczyliśmy zamek, dobrze i możemy... A to? Ło, okej, poczekajcie. Czy coś tu to robi? No nie, szkoda. Szkoda, myślałem, że coś tu robi. Chyba że... No nie, zdecydowanie nic nie robi. No ale dobra, mamy to ogarnięte. Zaliczona misja. Kolejną poproszę, kolejną. UFO, moi drodzy, UFO, UFO, UFO ludki będą. Dobra, zobaczmy, co tam UFO ludki nam przyniosły. Okej. Mamy tutaj różnego rodzaju rzeczy. Mamy tornado, mamy owoce i mamy UFO. Mamy krówkę, spoko. Chmurkę. Tornado, oczywiście, że tak. Okej, jest żółwik, jest żółwik, tylko trzeba żółwika złapać. Mamy cię, mamy cię, złapaliśmy cię, kolego. Pięknie, dobra, mamy to zaliczone. Okej, zmniejszymy. <laughs> Uuu, jaki bałagan. Co tu się stało? Co się stało? Dobra, chyba że troszkę większe. No nie. No w tornado w takim razie gdzieś mi się wydaje, że to musi być. Coś musi być ten bonus gdzieś tutaj schowany. Tylko jeszcze nie wiem gdzie. Poczekajcie. A, bo mogę przedmioty dać? No nie, dobra. Czy mogę coś tu więcej dać? A może trzeba zmniejszyć? Kamienie? Właśnie, może kamień, poczekajcie, mam pomysł. Tutaj trzeba będzie coś z tym kamieniem zrobić. Tylko, To pytanie, aha, bo to nie idzie tego powiększyć. To są full. Dobra, tu są dynie wszelkiej maści, to widzę. Dobra, oczywiście tu popsuliśmy. No i tutaj będzie z kukurydzą jeszcze coś. Myślicie, że tutaj trzeba do... Ach, chyba widzę. Chyba widzę, co tu trzeba zrobić. Tylko jak to połączyć? A no właśnie. Tu połączyliśmy. Brakuje nam właśnie tego elementu. Dzień dobry. A, jeszcze jednego. Jeszcze jeden element nam brakuje. Tylko który? A może tu trzeba coś powiększyć jeszcze bardziej? No nie? Tu nic nie da się? Dziwne. Ale to szukamy. Mi się wydaje, że tu jeszcze jakiś kamień jest, a się tu na tym kamieniu był. Tak jak mi trochę czegoś tu brakuje, powiem wam szczerze, bo brakuje mi jednego elementu. Na razie nie widzę. Okej. Okej. To zmienia postać rzeczy. <laughs> Mamy ufolutka znalezionego. Okej. I mamy nasz zagubiony element. Super, bardzo się cieszę. Dziękuję. Podlewamy. I wyrosło. Mamy. Mamy to zaliczone. Najłatwiej było o dziwo teraz znaleźć żółwika. Dobra, ale czy ja mogę tu jeszcze coś zabrać? Jest! Ach, już wiem, już wiem. Tu mamy tornado, proszę, zaliczone. No jeszcze UFO. Ufoludek. Czy ufoludek coś tu zrobi? Krowę zabierze. Jak nic. <laughs> Jakie to dobre. Dobra, mamy zaliczone, moi drodzy. Szybkie to było, bardzo fajne. Podobają mi się, naprawdę. Coraz lepsze te misje, coraz lepsze to wychodzi. Teraz mamy wulkan. No i mamy trzecią zakładkę. Kurczę, już tak blisko do końca. A ja nie chcę, ja się bardzo dobrze bawię przy tym. Mam nadzieję, że wy też. Dobra, zróbmy to i zostanie nam 6, bo ile teraz zrobiliśmy? Tak a propos. To była raz, dwa, trzy, cztery. To będzie piąta i szósta. Kurczę, 5. Kurczę, no dobra, zróbmy to, zróbmy i dowiedzmy się, co tu się kryje. Och, dobra, prawie jak Wyspy Wielkanocne, posążki tym podobne. Mamy 1, 2, 3, jak widzicie, zagadka jest, więc tutaj mamy. Tutaj jajko. W tym jajku nic nie było. Dziwne. Tutaj jest znowu jajko. Tak, jajka wielkanocne, oczywiście. Na Wielkanoc, moi drodzy, na Wielkanoc dobrze się składa. Wielkanoc praktycznie już przed nami. Mamy jajka wielkanocne. Dobra, myślałem, że żółwik będzie, ale nie. Jednak nie bardzo. Jak nic, to będą jajka Wyspy Wielkanocne. Oczywiście, skoro jajka są, no przepraszam. Pod Wielkanoc idealny odcinek. Dobra, mamy jajko ogarnięte, mamy jeszcze wulkan i mamy muzykę, ale oczywiście ja się rozglądam przede wszystkim za czym? Za naszym żółwikiem.
I znowu mamy korek. Już wiem, co z tym korkiem muszę zrobić. Już sobie zdaję sprawę, czyli tu możemy zatkać wulkan. Czy wulkan da się jakoś zatkać normalnie? No nie. Normalnie jak to zrobię, to coś się spali się? Nie. Okej. <laughs> Jakie to fajne. Okej, i wulkan zaliczony. Mamy to. Tutaj posążek jakiś. Okej. Czyli tutaj nic nie dostaliśmy. Tutaj korek poleciał. O, mogę tu włożyć? No nie, raczej nie o to chodziło. I tutaj mamy... Poczekajcie, czwóreczka tu jest, którą mogę tu włożyć. I super. I mamy jedynka już jest zaliczona. Nie rozumiem, na jakiej zasadzie to działa. Poczekajcie. Muzyka. Chyba wiem, o co chodzi z tą muzyką. Okej. Spoko, teraz dwójka. A, musi iść do góry. Teraz trójka. I czwóreczka. To jest ta. Pięknie. Jak się udało. Mamy muzykę. No tylko jeszcze żółwik. Żółwik, gdzie ty jesteś, żółwik? Potrzebujemy cię, żółwiku. Gdzieś musisz tu być. No nie może być tak, że nie znajdziemy... Musi gdzieś tu być. A, widzicie? Wiedziałem. Ostatnie jajko wielkanocne, a w nim nasz wielkanocny żółwik. No i super, bardzo się podoba. W takim razie ustawmy, przepraszam bardzo, gdzie ja położyłem ten posążek? A tu jest, tak, muzyczny posążek. Świetnie, mamy zaliczone i tym oto akcentem świątecznym kończymy, moi drodzy, naszą dzisiejszą rozgrywkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to pamiętajcie, zostawcie łapkę, polecajcie, komentujcie, dajcie znać, że wam się podobało. Po prostu dajcie znać po sobie. A tym samym, skoro był odcinek wielkanocny, ostatnia Wyspy Wielkanocne, to wszystkiego dobrego z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!